Witam wszystkich na nowym odcinku na kanale Fista. Dzisiaj będziemy pierwszy raz ja będę grał w tę nową mapkę OG. Nie wiem w sumie, czego się spodziewać, bo jeszcze nie oglądałem w sumie żadnych zapowiedzi. Ciekawe, ciekawe. Sobie pogramy. Ale najpierw bym chciał sobie wbić platynę. No, widzicie, jaką mam rangę, więc chyba się uda. Tylko że oddziały. Dobra, życzcie mi powodzenia. A co jest w sklepie? O, Eminem. Ale dziwne Jordany. Dziwne. Też dziwne. Matko Chrysta. Nie wiem, co to jest. O, marshmallow. Ja sobie go kupię. Tylko z karnetów dopiero za 9 nagród, czyli za 9 leveli. Dlatego bym chciał sobie kupić ratowanie świata w sumie. Bo tam można fałdolce zdobywać. O, ja bym tak chciał tego skina, on jest tak sigmowy. To jest moim zdaniem jeden z najlepszych skinów za 800. No ale przyznajcie, że sigmowy jest. Może sobie go kupię zamiast Marshmallowa, chociaż nie wiem. Bo na Spidermana 0 w sumie zbieram. U, jakaś Sigma. Ale zlagowało. Zaznaczyłem w sumie byle gdzie. Dobra, jakiś typ tu leci. O Chryste. Dawaj, rozwalaj go. O, Mimis, a nie wziął. Dzięki. No to był kolejny, czy to był ten?
No, cela to ja mam niezłego. O, tam jest coś niebieskiego. Tam zrzut jest, czy co? Ale laguje. O, aug! Aug. No ja teraz na witkę mogę lecieć. Bra, postraszyć tylko. Chociaż żeby zaraz mnie ktoś nie postraszył. Dobra, krzaki sprawdzone. Jakby tu ktoś kampił, to... O! Typ tu jest. Dobra, za drzewkiem kampimy. Chociaż tu jest też bitka jakaś. O nie, strefa. O nie. Nie. Szkoda, że nie mam launchpada. Bo by się przydał. O. O nie! Gdzie ten typ jest? Dobra, tam jest złota skrzynka. Ładuj tą maszynówkę. O nie! O nie, ale kamper.
O kurcze! Ej, wziąłem sobie typa rzeczy, ale essa. Dobra, upuść. Dobra, sztaby. No halo. Ale jest pompa. O, jest apteka. Ile strefa zadaje? Dobra, po jeden. Dobra, przeżyję. O, Oshi. Dalej, leć, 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 leć. Dobra, PM-ik epicki. No. No, nie chcę tego edytować. Co to zedytować? O. Wiem, bardzo wolno edytuję. O, typ tam! Ten Messi Lew. Nie, jak ja teraz z tego zejdę? Dobra. Tak dużo to zadało? Trzeba, oby był tu jakiś mimis czy coś. O, przyda się. Już mam pompę, przykro. Ale są kroczki. O, dobra. O, lecimy na Skybase'a. O, koronka wypadła, co jest? O, tym karabinem się przyda. O nie, typ jakiś. O nie, typ tu jest. No chodź! Czemu się boisz? No wychyl. O nie! O nie, ja nie zauważyłem, że tu jest jakiś spadek. Dobra.
Leżysz? O, tak, daj to, daj to. O, dobra. I to jeszcze dwa. Yeah. Nie, oby on tu nie leciał. Błagam, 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 błagam. Jest! Nie wierzę w to. Dobra, zamiast tego. I na drzewo kampimy. Dobra, może nie na tym. O nie, no kto to? O nie, o nie, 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 błagam, nie. Aha. Aha, no to się nie spodziewałem. No to się tego nie spodziewałem. W sumie to ja sobie na miasto polecę. O, lucik darmowy. O, legenda darmowa. Czyż jakaś słaba. Przyda się, przyda się. Przyda się. Idealnie. Kurczę. Nie no, lód jest, mi się wydaje, że dobry. Ale jeszcze by się impulsiki przydały. Chociaż jest opona. Aha, no nie wybija w ogóle. O, restarty się zaraz kończą. Jesteśmy w strefie. Więc jest luzik. Maców mamy sporo. No restartuj się, ole kampa.
Z tej strony nikogo nie ma. Mam nadzieję, że nikt nie ma snajpy. A tam na launchpada nie idę, bo no jest trochę daleko i nie chcę marnować życia. O nie. O nie. Mnie tu nie ma. Mnie tu... A może tak go skolapsować? Ej, typ nie zginął? Co jest? O, typ ma koronkę. Nasz. Dobra. Dobra, nieważne. A gdzie jest zrzucik? Zrzucik. O, dobra. Lecimy tam. O, aug. Przyda się. Ciekawe, co będzie. O, rakietnica. Dobra. Nie wiem, czy rakietnicę brać. Nie no, chyba nie biorę. No, plan mam na razie dobry. O nie. O nie, czemu ja rakietnicy nie wziąłem? Przydałaby się. O Jezus. Ale wejdzie one pump. Chociaż nie wiem, bo tą pompą da się one pumpa zrobić. O, idzie tu, idzie tu. Bo ktoś zaznaczył. Jezus Maria, jak jakaś kaczuszka. Leżysz? Łatwo było. O, dobra. Ale essa. No jestem, kurde, w strefie. O nie. Normalnie tylko muszę się przedrzeć przez budynku trochę. Aha.
Kampimy sobie. Maców mam dużo. Mnie tu... O nie! O, to jest nasz. Tak, chodź tu. O, dobra. To jest nasz. No dawaj, rób, boksami idziemy. Dobra, dawaj. Dawaj, boksami idziemy. Bo strefa zadaje po 10, co jest? To jest niezbyt ciekawie. O nie! Dobra, lecę impulsami. Nic. Nie ma. Nie! Ole mi dali! No nie jest zbyt ciekawie w naszym teamie. O nie, ja w ogóle w złą stronę idę. Czemu w ogóle strefa jest na... Ale bez sens. Dobra, dawaj, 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 dobra. O, dobra. Drugie miejsce, ajajaj. Dobra, i czy mi dobije? Czy mi dobije do platyny? Oby. Powinno mi dobić. Dobra, oby, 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 oby. Jest! Platyna! Jest! Udało.